Czy wierzysz, że po 50. roku życia zdobycie kogoś wyjątkowego staje się trudniejsze? Pozwól, że opowiem ci coś, co może całkowicie zmienić twoją perspektywę. Nie tylko jest to możliwe, ale może być nawet bardziej ekscytujące i znaczące. Ponieważ na tym etapie życia priorytety się zmieniają. Miłość przestaje dotyczyć gier czy powierzchowności, a zaczyna opierać się na czymś znacznie ważniejszym. Prawdziwej więzi, wzajemnym szacunku i pragnieniu dzielenia autentycznych chwil z kimś, kto rozumie twoją życiową drogę. Ale jak zdobyć kobietę po 50. roku życia? W końcu kobiety w tym wieku mają w sobie coś naprawdę wyjątkowego: dojrzałość, niezależność i niesamowitą jasność co do tego, czego naprawdę chcą, a przede wszystkim tego, czego nie są skłonne tolerować. Nie mają czasu ani cierpliwości na powierzchowności czy emocjonalne gry. Jeśli myślisz, że musisz być idealny lub podejmować wielkie gesty, aby ją zaimponować, mylisz się. Sekret tkwi w byciu sobą, ale z odrobiną intencji, uwagi na szczegóły i mądrości, które pokażą, że cenisz doświadczenie życiowe, jakie ona wnosi. Po pierwsze, zrozum, że kobiety po 50. roku życia nie szukają kogoś, kto wypełni pustkę lub przejmie kontrolę nad ich życiem. Mają solidne rutyny, pasje, które je napędzają, a często dobrze zorganizowaną strukturę, czy to z przyjaciółmi, dziećmi, pracą, czy nawet wnukami. To, co naprawdę cenią, to ktoś, kto uzupełni ich szczęście, kto wniesie coś nowego i pozytywnego, ale bez odbierania im wolności czy autonomii. Pokazanie, że to rozumiesz, że szanujesz jej przestrzeń i doceniasz jej indywidualność, to pierwszy kluczowy krok do otwarcia drzwi do czegoś autentycznego i znaczącego. A wiesz, co naprawdę przykuwa uwagę kobiety na tym etapie życia? Rozmowy, które wykraczają poza oczywistość. Zapomnij o banalnych komplementach czy powierzchownych uwagach, takich jak jesteś piękna. Oczywiście każda kobieta lubi być komplementowana, ale to, co naprawdę podbija serce, to zainteresowanie tym, co kryje się za jej uśmiechem. Zapytaj o jej pasje, książki, które miały na nią wpływ, miejsca, o których marzy. Słuchaj uważnie i okazuj autentyczną ciekawość wobec jej historii. Podziel się również swoimi, ale bez przesady czy prób przebicia tego, co ona ma do powiedzenia. Sekret tkwi w budowaniu dialogu, który płynie naturalnie i ujawnia twoją wrażliwość w sposób dojrzały i pewny siebie. Nie bój się pokazać swoich niedoskonałości czy lęków, to nie jest oznaka słabości, ale potężny sposób na pokazanie, że jesteś prawdziwy i dostępny.
Ta zdolność do tworzenia głębokiej więzi emocjonalnej to coś, co naprawdę robi różnicę. Podczas gdy wielkie gesty mogą zaimponować na chwilę, autentyczna i znacząca rozmowa może zostawić trwałe wrażenie. Kobiety po 50. roku życia chcą czuć się dostrzegane i rozumiane. Kiedy pokazujesz, że jesteś obecny, że ci zależy i że doceniasz to, co ona ma do powiedzenia, nie tylko przyciągasz jej uwagę, tworzysz przestrzeń, w której może być sobą, bez oceniania czy presji. To jest to, co odróżnia kogoś wyjątkowego od kolejnej osoby, która przelotnie pojawia się w jej życiu. Jeszcze jednym kluczowym elementem jest okazywanie pewności siebie, ale bez arogancji. Dojrzałe kobiety cenią kogoś, kto wie, kim jest, akceptuje swoje niedoskonałości i jasno wyraża swoje stanowisko. Pewność siebie to nie przechwalanie się czy próba udowodnienia swojej wartości, ale zdolność do bycia transparentnym w tym, kim jesteś, bez potrzeby ciągłego uznania. Dla nich autentyczne gesty znaczą więcej niż puste słowa. Nie próbuj jej zaimponować przesadą czy obietnicami, których nie możesz spełnić, ponieważ one z łatwością rozpoznają różnicę między prawdą a udawaniem. Małe gesty, takie jak dotrzymanie obietnicy telefonu lub spełnienie ustaleń, mogą wydawać się drobne, ale pokazują zaangażowanie i wiarygodność, cechy rzadkie i bardzo cenione. Zdobycie zaufania kobiety po 50. roku życia to jak budowanie solidnych fundamentów domu, wymaga czasu, konsekwencji, ale efekty są trwałe i warte wysiłku. Teraz porozmawiajmy o czymś, co wielu ignoruje, dbaniu o siebie. I nie daj się zwieść, to nie oznacza próby wyglądania młodziej czy podporządkowania się nierealnym standardom. Troska, którą kobiety w tym wieku naprawdę doceniają, polega na uwadze, jaką poświęcasz swojemu zdrowiu, samopoczuciu i stylowi życia. Kobiety na tym etapie życia czują się przyciągane do mężczyzn, którzy mają pasję do życia, pozostają aktywni i wykazują entuzjazm do nauki nowych rzeczy lub odkrywania świata wokół siebie. Nie chodzi o imponowanie jej muskularną sylwetką czy radykalnymi dietami, ale o pokazanie, że zależy ci na swoim zdrowiu fizycznym, psychicznym i emocjonalnym. Na przykład zaproszenie jej na spacer na świeżym powietrzu nie tylko pokazuje, że jesteś aktywny, ale również tworzy okazję do lekkich rozmów i budowania autentycznych więzi. Wizyta w miejscu kulturalnym, takim jak muzeum czy wystawa, może ujawnić twoje zainteresowanie nauką i dzieleniem się doświadczeniami. Nawet kawa w spokojnym otoczeniu może być idealną okazją, aby pokazać jej, że cenisz czas, który razem spędzacie, bez zbędnych rozproszeń.
Te proste, ale przemyślane momenty mają znacznie większy wpływ niż przesadne i niepotrzebne gesty. Ale uwaga, obecność jest kluczowa. Nie chodzi tylko o to, by być fizycznie obok niej, ale o to, by być mentalnie i emocjonalnie zaangażowanym. Kiedy jesteś z nią, bądź naprawdę obecny. Patrz jej w oczy, słuchaj uważnie, pozwól jej dokończyć swoje historie bez przerywania i pokaż, że cenisz to, co dzieli z tobą. Małe działania, takie jak odłożenie telefonu na bok podczas rozmowy, mogą wydawać się drobiazgami, ale robią ogromną różnicę. Pokazują, że jesteś tu i teraz, a jej czas jest dla ciebie ważny. Ta obecność wywiera trwały wpływ i wzmacnia więź w sposób, którego powierzchowne gesty nigdy nie osiągną. A jeśli istnieje coś, co może całkowicie zmienić sposób, w jaki jesteś postrzegany, to jest to zdolność do okazywania wdzięczności i lekkości. Zamiast krytyki czy narzekań, pielęgnuj umiejętność dostrzegania i doceniania drobnych szczegółów życia. Jej spontaniczny uśmiech, zabawna rozmowa czy nawet wygodna cisza, gdy jesteście razem, wszystko to zasługuje na uznanie. Kobiety po 50. roku życia przeżyły wystarczająco dużo, by rozpoznać wartość kogoś, kto wnosi do ich życia spokój i radość. Szukają partnerów, którzy dodają, a nie dzielą, i którzy są źródłem harmonii, zamiast problemów czy zbędnych konfliktów. Pomyśl teraz ze mną, co jesteś gotów zmienić lub ulepszyć, aby stworzyć więź, która naprawdę będzie tego warta? Być może nadszedł czas, aby zapytać siebie, czy jestem jasny w swoich intencjach? Czy pokazuję się jako osoba godna zaufania i obecna? Napisz w komentarzach i podziel się swoją opinią. Chcę wiedzieć, co twoim zdaniem jest najważniejsze, aby zdobyć kobietę na tym etapie życia. I nie odchodź jeszcze, w kolejnych filmach przekażę więcej refleksji i praktycznych strategii, które pomogą Ci przekształcić Twoje relacje w coś znaczącego i trwałego. Zasubskrybuj mój kanał już teraz i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych wskazówek. Podziel się tym filmem z kimś, kto według Ciebie również powinien usłyszeć tę wiadomość. Razem możemy pokazać, że nigdy nie jest za późno, aby przeżyć niesamowity związek oparty na autentyczności, szacunku i głębokiej więzi. Zasubskrybuj mój kanał już teraz i włącz powiadomienia, ponieważ nie będziesz chciał przegapić kolejnych wskazówek. Co ważniejsze, udostępnij ten film znajomemu, który również powinien usłyszeć tę wiadomość. Razem możemy pokazać, że miłość jest ponadczasowa i nigdy nie jest za późno, aby przeżyć coś niesamowitego.